Co roku niemalże o tej samej porze Powszechna Spółdzielnia Spożywców przy współpracy szkół podstawowych w Wolsztynie organizuje atrakcyjne dla dzieci święto latawca. Nauczyciele wychowania plastycznego wspólnie z młodzieżą przygotowują ciekawe i pomysłowe w kształtach pojazdy przyszłych podniebnych lotów. Wyróżniającym się autorem i konstruktorem latawców jest nauczyciel Bogdan Koconka, uczący w szkole numer jeden zajęć praktycznych, technicznych i wychowania plastycznego. Latawce budowane pod jego kierunkiem bywają w najoryginalniejszej formie i urzekają pięknymi kolorami. Są zdobywcami pierwszych miejsc. Ta niewątpliwie ciekawa i atrakcyjna impreza jest dużym przeżyciem tak dla dzieci, jak i dla ich rodzin, którzy bardziej denerwują się o sukcesy swych maluch jak oni sami. A nie o sukcesy tu chodzi, choć skądinąd są one zdrowym przejawem sportowych zmagań, bo sam fakt imprezy o tak masowym charakterze jest najważniejszym atutem święta latawca. Wolsztyńska Kronika Filmowa, popierając podobne akcje, będzie starała się brać udział w takich imprezach, przekazując je swym widzom.